Dzień dobry, tu Patryk Chilewicz.
Cześć wszystkim. Madam.
Witamy Was w podcaście Vogule Poland.
W ogóle co myślisz?
Odcinek numer
Poświąteczny.
poświąteczny, ale trochę świąteczny.
No taki, wiesz, memorisowy trochę. Ogólnie dookoła
Dookoła czego?
zwyczajów naszych.
Zwyczajów, tradycji.
Tak, bo ja w ogóle doszedłem do wniosku, że my jesteśmy trochę tradycjonalistki, wiecie?
Tak, to prawda. Naprawdę, tak jest.
Po prostu to się, to się zadziało i my mamy,
Idą święta jakiekolwiek, to my od razu jesteśmy w świątecznym moodzie.
mamy jakieś po prostu, wiecie, zwyczaje swoje i w ogóle, no bo nie wiem, no powiedzmy sobie to wprost. Nie jesteśmy religijnymi, myślę, że w ogóle i tak się składa, że tak, tak, tak się składa, że nasi znajomi również, jakoś tak wyszło, ale to nie zmienia faktu, że w jakiś sposób można by rzec, że uczestniczymy jakby w jakimś takim świętowaniu, ale właśnie na ile to jest świętowanie jakieś religijne, a na ile to jest świętowanie po prostu, nie wiem, życia, towarzyskie.
Osobami wierzącymi. Tak. Mhm. Myślę, że to jest w naszym przypadku przynajmniej bardzo dobry pretekst, żeby się spotkać towarzysko i po prostu spędzić ze sobą czas, niekoniecznie robiąc te wszystkie rzeczy.
No tak, no nie oszukujmy się, ale myślę, że większość z nas jest przyzwyczajona do jakichś takich właśnie rodzinnych spotkań w tych y, terminach, tak?
Nasze rodziny również są do tego przyzwyczajone.
Nasze rodziny też są do tego przyzwyczajone. No my jesteśmy jakby w chwili obecnej daleko od nich.
Tak, dosłownie daleko.
Daleko, ale co? No jajko trzeba zjeść, powiedzmy sobie od razu, to jakby po prostu przejdźmy do sedna.
Tak, tak, tak. Jest Wielkanoc, trzeba zjeść jajko.
Jajko trzeba zjeść. Ja zawsze powtarzam, to jest u mnie niezmienne i nie sądzę, aby kiedykolwiek to miało się zmienić. Wielkanoc przewyższa Wigilię pod, pod względem jedzenia.
Że jest lepszy dla ciebie.
No bo są jajka.
Ty jesteś jajofilem.
Ja jestem jajofilem, dla mnie jajko w każdej postaci jest dobre.
A na przykład jajko prócz surowego.
No prócz surowego. Nie, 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 nie wiem. Nie, nie, nie mam potrzeby.
No ale są też, je się surowe jajka. I są takie zwyczaje, potrawy.
Chociaż z drugiej strony surowe może i też. No przyznam się, że już dawno, dawno, dawno nie jadłem kogla mogla. Może to jest taka dziwna, straszna nazwa.
Tak, tak.
Nie, dziwnie się czuję wymawiając ją. Ale jadło się i to było surowe jajko, nie? To jajko się parzyło, co prawda, wrzątkiem.
Ja nie wiem, jak to się działo. Jak się robi kogiel mogiel?
Jakby to jajko z lodówki surowe się parzy wrzątkiem, czyli jakby zalewa się wodą z czajnika przygotowaną, gdy ono jest w skorupce.
No. No.
Niby w ten sposób ma wszystkie jakby jakieś bakterie, pozbyć się ich.
Okej.
No ja jadłem w dzieciństwie, no nie wiem, wielokrotnie i nie pamiętam, abym kiedyś miał jakieś, nie wiem, jazdy i chodził po suficie.
No ja też jadłem, oczywiście.
No i ważne jest też to, że oddziela się żółtko od białka.
Tak, to jest chyba kluczowe.
No to jest kluczowe, ponieważ jakby tą samą potrawę, już nie wymienię tego, tej nazwy, e, robi się z żółtka.
<laughs>
Ale znam też sposoby, żeby na przykład nie marnować białka, no to albo można z tego sobie później na patelnię wrzucić jakiegoś naleśniora czy coś, albo można też białko ubić.
Wiesz o tym. Można białko ubić i może być taka piana jakby z białka, tylko że białko samo w sobie nie ma za bardzo smaku, więc ale jak dodasz cukru, no to to wszystko ma smak.
Aha. To wszystko ma smak.
W ogóle to jest jakiś off-top i tego nie miało być, ale muszę o tym wspomnieć.
<laughs> No wiadomo.
No jak już jesteśmy w tym świecie, miałem takie fazy, że no bo i samo jajko z cukrem. To jest to.
No. To jest to. Umówmy się.
Ale ja czasami miałem jazdę i lubiłem sobie dodać trochę kakao.
Ty do wszystkiego byś dodawał kakao.
Lubię.
On robi, jak robi kawę, to też do kawy dodaje kakao. Zamiast mleka.
No i tak po prostu mam.
<laughs>
<laughs> Dobra, ale już dajmy spokój temu, jakby nie o to chodziło. I to właśnie stało się właściwie naszą taką tradycją, bo to jak, jeżeli drugi rok z rzędu coś się dzieje, to chyba już jest tradycja, można powiedzieć.
I oczywiście, że tak.
To były nasze drugie święta tutaj w Hiszpanii i drugi rok z rzędu spotkaliśmy się ze znajomymi na plaży. Tak akurat Bóg dał, że pogoda była taka dobra.
Pogoda była zdradziecka, umówmy się.
Pogoda była zdradziecka, no to zaraz może przejdziemy do tego, ale wstępnie no nie padało.
Nie padało, było słońce.
Było ciepło, było słonecznie, więc wskazywało wszystko na to, że po prostu jest idealna pogoda.
Mhm.
Ja w ogóle miałem trochę stresa, bo wiecie, my zaczynamy w końcu, chociaż już trochę tu jesteśmy, jakby poznawać to miasto, mieszkając tu od strony trochę bardziej turystycznej, w sensie, że my widzimy turystów, a nie my jesteśmy turystami.
Że my widzimy turystów.
Bo jakby my tutaj przylatywaliśmy przecież co roku jako turyści i to inaczej trochę się na to patrzy. No a od początku jak tu przyjechaliśmy, no to ta turystyka była taka, bym powiedział, uboga.
No tak, z wiadomych powodów.
A teraz jakby zauważamy, że jest tego coraz więcej. Tego, czyli ludzi.
Oj tak. <laughs>
I tak samo tym razem jechaliśmy, słuchajcie, pociągiem. Wybraliśmy sobie taką plażkę oddaloną trochę, ale też znowu nie za daleko od Barcelony, aby było, nie wiem, więcej miejsca, jakaś przestrzeń i te podobne rzeczy.
Tak, żeby po prostu było mniej turystów, no bo jakby w samej Barcelonie to było, że tak powiem, zajebane.
No, nie tylko turystów, ale po prostu ogólnie ludzi, tak? No bo jakby, no okazało się, że to nie był wyłącznie nasz pomysł, bo ja pamiętam, że rok temu to było bardzo mało ludzi.
Ludzi, tak. Tak. Bo to widzisz, bo jesteśmy influencerami.
A tym razem
W poprzednim roku zaczęliśmy i oni teraz na nas naśladują.
tak, oni naśladują nas. Słuchaj, kochana, no i my jedziemy tym, tym, tym yy, pociągiem, yy, a i no i bardzo dużo ludzi tych jest, no.
Pociągiem. No i bardzo dużo.
Bardzo dużo tych ludzi jest.
Prawie staliśmy.
Pra- prawie, już było ledwo.
Ledwo usiedliśmy.
Ale w ogóle zanim to się wydarzyło, to była taka drama. Nie można zapomnieć o tej dramie.
Która?
W ogóle zacznijmy od tego, że my byliśmy...
O Boże, ta poranna w domu?
Mm, my byliśmy w ogóle gotowi na godzinę dwunastą, tak jak mieliśmy być gotowi, ale oczywiście nasi znajomi wiecznie się spóźniają. My jesteśmy porządni ludzie, więc jesteśmy po prostu na czas.
Oczywiście, że tak. Na czas.
No ale widzicie, trochę się przejechałem sam, muszę się przyznać, że przejechałem się sam na sobie, bo jako super znajomy wpadłem na pomysł, no bo postanowiliśmy zrobić sobie taki piknik, powiedziałbym, na plaży, każdy coś przynosi. Tak, dla wszystkich. I po prostu wyciąga niespo- niespodziankę i, i sobie wszyscy coś żremy.
Mhm.
No i ja pomyślałem, że mm, jako jedna z takich rzeczy od nas będą precle.
Mamy taką piekarnię niemiecką w Barcelonie, w której są takie przepyszne, naprawdę przepyszne precle i my je kupujemy, jak tylko jesteśmy w tej dzielnicy. No i pomyśleliśmy, że dla każdego po jednym preclu e, przy, przywieziemy.
No wiecie, one są y, po prostu takie wypiekane tam na miejscu, porządne, duże i fajne.
Tak.
<laughs> No jest, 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 wiecie, gruba sól, wiadomo.
<laughs> To myślę, że to jest bardzo dobry opis tych precli.
No i kupiliśmy dzień wcześniej, no bo mm, w niedzielę byłby zamknięty, byłaby zamknięta piekarnia. Zapomnieliśmy zabrać precli.
Zapomnieliśmy zabrać precli.
Przypomniałem sobie o preclach, jak dochodziliśmy już do stacji Poci- tak, pociągowej.
Kolejowej, tak.
Całe szczęście mamy niedaleko. Wydaje mi się, że z osiem minut piechotą.
No, szybkim twoim krokiem z osiem minut.
Z osiem minut, nie? A że nasi znajomi jeszcze się spóźniali. No to ja, widzicie, wziąłem to na siebie i po prostu, no właściwie można by powiedzieć, że pobiegłem, bo ten mój chód jest taki już, że...
A ja wtedy miałem przygodę i ci nie opowiadałem o niej.
Nie, opowiadałeś, nie opowiadałeś.
Bo ja zostałem przed tym stacją kolejową, no i wiedziałem, że mam przed sobą jakieś piętnaście dwadzieścia minut czekania.
Po pierwsze, no to jakby wiedziałem, że to nie wchodziłoby w grę, żeby Patryk ze mną poszedł.
Nie, nie wchodziło w grę.
Po drugie, byłby dla mnie balastem, tak?
Tak, bo ja wolniej chodzę.
A po trzecie, my byliśmy, kochane, wyposażone całkowicie. Mieliśmy lodóweczkę przenośną, mieliśmy jakąś, wiecie, torbę, żeby można było usiąść na jakichś rzeczach, jakieś coś tam, więc to, to było tych rzeczy, no ktoś musiał zostać.
Tak, tak, tak. No więc ja zostałem tam, no i wiedziałem, że mam jakieś dwadzieścia minut e, czas wolny. No więc otworzyłem sobie Pokemony i sobie walczyłem w Pokemonach, ale tak sobie obserwowałem, co się dzieje dookoła. Obok mnie przystanęły też przy sta- przed stacją kolejową takie chyba, chyba cztery albo pięć dziewczyn, takich młodych, myślę, że około, nie wiem, osiemnastu dwudziestu lat, ale już takich, myślę, że pełnoletnich.
Takich młodych.
Młodych, no, dla mnie młodych. Ja jestem, wiesz, już wiekowy, wiekowa seniora.
Wiekowe, wiem.
No i tak sobie kątem oka obserwowałem, no bo tak sobie przystanęły bardzo blisko mnie. No i bardzo blisko, no, no tak z metr ode mnie, więc bardzo blisko.
Bardzo blisko. Tak blisko? Czyli niby Pokemony, ale jednak dziewczyny ci w głowie.
Oczywiście, że tak. No i e, na początku sobie paliły fajki, no i pomyślałem sobie, no, że palenie oczywiście zabija, ale <laughs> no ale że no dlatego się, no
<laughs> Pierwsza, pierwsza myśl. Ale to y, dziwne, że ty nie, nie zwróciłeś im uwagi. Jak taka y, miła pani starsza, nie?
tak, tak, że dziewczyny, uważajcie.
No dziewczyny, no dziewczyny, no.
Tak. No i sobie pomyślałem, że no dobra, dlatego przystanęły, no bo jakby palą, tak, chcą się napalić przed wejściem do pociągu.
No.
No i skończyły palić i cały czas stoją. I stały tam, stały, no ale tak nie chciałem ich ani podsłuchiwać, ani tak natarczywie patrzeć, więc tak tylko ukradkiem, kątem oka, grając w Pokemony.
No.
No i nagle przyszła jeszcze jedna dziewczyna, ich znajoma, przywitały się i uwaga, wyciągnęła wódkę.
No.
Wódkę.
Wódkę. Wódkę, wódkę.
Butelkę wódki.
Butelkę wódki.
A kojarzysz, jaka to była wódka? W sensie nie musisz mówić nazwy, ale jakaś narodowość?
Narodowość... E...
Nie polska.
Nie, nie polska wódka.
A, A są inne? Są.
Są, są inne.
No i co? Pół litra? Czy małpka?
Pół... Nie, pół litra to było. To była większa butelka i to była taka wódka o nazwie takiego kraju jednego na północy Europy.
A.
I zaczęły pić tę wódkę. Przedtem, przed, przed pociągiem.
I, ale tak po prostu z butelki?
Tak.
O Jezu. No w sensie kiedyś tak się robiło, no.
Kiedyś się tak robiło, no.
Kiedyś tak się robiło, ale to było okropne. Zawsze to było okropne.
<laughs> No, ten smak nie jest najwybitniejszy.
Nie wiem. E, a może to jest ich tradycja?
Może to jest ich tradycja.
Może to ich tradycja, może one co roku się spotykają przed stacją i piją wódę po prostu.
I w południe piją wódę.
Może tak jest. No i co, co nam do tego? Kim jesteśmy, żeby oceniać, nie?
Oczywiście, że tak.
Więc no dobrze, niech sobie będą, no i e, fajnie. No ja wróciłem.
Wróciłeś i był sukces.
Był sukces, udało się, trochę się zmachałem, no ale no nieważne, słuchajcie, dojechali my tam już na tę plażę.
Dojechaliśmy.
I okazało się, że pomimo, że dużo ludzi było w pociągu, to na tej plaży można było zachować spokojnie dystans. Było dużo miejsca, nie? Ta plaża jest duża.
Tak, tak, tak. Ona jest bardzo szeroka.
Ona jest szeroka i też dużo ludzi ch- chyba chodziło sobie jakoś tak przy tym deptaku bardziej niż siedziało.
Mhm.
Było miło, wszystko wyciągnęliśmy, ale zanim jeszcze doszliśmy do jedzenia, to musieliśmy wykonać yy, bardzo ważne czynności.
Telefon.
Tak, musieliśmy, każdy musiał wykonać telefony, wideo nawet.
Wideofony.
Wideofony musiał wyko- wykonać do... No nie musiał, tylko chciał, pragnął tego i potrzebował. Do swoich rodzin.
Tak, do swoich rodzin.
Najlepiej, żeby po prostu mieć to już z głowy. <laughs>
<laughs> Powiedzmy sobie wprost. Sorry, mamo.
I móc sobie odsapnąć. Nie było łatwo, bo już wiatrzysko takie było problematyczne. Coś tam przerywało i w ogóle.
Tak, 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 tak. I szumiało im strasznie.
I szumiało strasznie, to prawda, słuchajcie.
No, szumiało.
I to później zaczęło eskalować. I to był ten problem główny.
Ten wiatr.
No ten wiatr, no bo wyobraźcie sobie nad morzem wiatr.
Wyobraźcie sobie taką sytuację. Jesteście nad morzem, a tam wiatr. Po prostu niesamowita sytuacja.
Ale jeszcze, jeszcze coś szokującego dodam.
No.
Wyobraźcie sobie na plaży piasek.
No. No, wyobraźcie sobie. Ja wiem, że to trudne do wyobrażenia, ale spróbujcie.
I wyobraźcie sobie kontakt tego piasku z wiatrem.
Tak.
Wiecie, co się może wydarzyć. No, ten piasek może być wszędzie. I trochę tak było właściwie.
Trochę tak było.
Trochę tak było. I jeszcze było mega słońce do tego. Więc jakoś zaczęło być tak właściwie nie wiadomo jak, bo niby to słońce cię nie nagrzewało za bardzo, nie czułeś tego, bo jednocześnie czułeś ten wiatr, to ochłodzenie tego wiatru, ale jednak to słońce na ciebie działało tak podchwytliwie, że tego jakby to jedzenie wszyscy wyłożyli.
Tak.
Okazało się nagle, że nikt nie jest głodny, chociaż wszyscy byli dopiero głodni.
Słońce świeciło na te sery, jakieś krewetki, coś tam.
Tak, tak, oczywiście. Piasek już zaczynał się dostawać wszędzie.
Tak.
Nawet pomyślały o jakichś rozrywkach, wiecie, my wzięli te E, karty, wzięliśmy piłkę taką, wiecie, dmuchaną, ale przy takim wietrze to nic nie można było robić.
Karty.
Ledwo co można było, słuchajcie, po prostu siedzieć.
Nic nie można było. No, ale muzykę włączyłeś.
No włączyłem muzykę, ale wiecie, nie jakoś, żeby cała plaża słuchała, tylko włączyłem tak, żeby nasze grono słyszało, żeby trochę, no starałem się trochę ożywić towarzystwo, bo było tak, wiesz, no tak delikatnie mówiąc.
Martwe. <laughs>
Ale nawet jeden znajomy się wykąpał.
Jezu, tak. Jeden znajomy wszedł do wody i normalnie odbył kąpiel. Jeszcze z, z kamerą do tego.
Odważnie.
To było odważne.
No my jeszcze nie jesteśmy na tyle odważni. Myślę, że jeszcze poczekamy tak ze dwa miesiące.
Nie morsujemy jeszcze.
No ale jakby udało się.
Znaczy był sukces, no. Dla mnie ten wieczór był zdecydowanym sukcesem.
Słuchaj, przy, przeżyliśmy, przeżyliśmy.
Przeżyliśmy.
Zjedlimy, zjedlimy.
Zjedliśmy.
No to co jeszcze więcej chcieć, tak?
Nabawiliśmy się.
Opaliliśmy się.
Się.
I już zaczęliśmy, wiecie, już tracić po prostu kontakt z rzeczywistością od tego słońca i wiatru na zmianę. Więc w końcu zebraliśmy się i po prostu przenieśliśmy się do chałupy znajomych.
Tak.
O Boże, ten powrót, te, ta droga, nie?
Boże, ta droga była tak ciężka.
Wydawało się, jakby to było pięć lat trwało, po prostu pociąg, metro, idziemy, idziemy i jeszcze po prostu nie.
Tak, tak, to było, to było bardzo długo, bardzo długo to się wydawało.
No po prostu chcieliśmy trochę, może nie chcieliśmy, ale tak widocznie musiało być. Trochę musieliśmy być cierpiętnikami.
No jak Wersow.
Takie święto, takie święto, no.
Wersow też w autobusie przecież.
No też, no dokładnie, no więc my bierzemy przykład po prostu i nie może być zawsze kolorowo. Może być zawsze kolorowo, ale też czasami może być...
Szaro.
Nie, niech nie będzie szaro, ale na przykład męcząco.
Kolorowo i męcząco.
Kolorowo i męcząco, no czasami tak jest, tak. Nie możemy pominąć faktu bardzo ważnego, że był z nami jajower cały czas.
Którego? Tak, moi drodzy, był z nami Jajowar. Jeśli ktoś pamięta nasze domówki sprzed roku czy dwóch, dwóch chyba, no to wtedy Jajowar był Big Star.
No już dwóch chyba, kochana. Zresztą nie, niekoniecznie z domówki, no jakby rok temu na świętach też z nami był, bo jakby już wspomnieliśmy, jesteśmy tradycjonalistki.
Tak, tak, tak. Więc wozimy ze sobą, był z nami na plaży Jajowar, później był u znajomego w domu, żeby robić jajka.
E, no jako, że tam na plaży, wyobraźcie sobie, kontaktów nie ma.
No, dramat.
Wiatr jest, a kontaktów nie ma.
Dramat.
E, więc no właśnie, nie mogli.
A, po, a ponoć prąd się bierze z wiatru. I nie mogli kontaktów zrobić?
Nawet nie zaczynaj. No i tak sobie y, siedzieliśmy w tym y, mieszkaniu, wyobraźcie sobie, w męskim gronie. My.
Męskim. Sami mężczyźni byli.
My, w me- mało tego, że w męskim gronie, to jeszcze sparowane te męskie grono, bym powiedział.
Sparowane, no.
To jest dla nas trochę nowy świat cały czas tak naprawdę, bo ja nie pamiętam, żebyśmy my w Polsce mieli jakichś znajomych płci męskiej.
No, niespecjalnie mieliśmy. Raczej mieliśmy kilka koleżanek.
To prawda. A tutaj jakoś poznaliśmy takie mm, po prostu jednostki, które okazało się, że w jakiś sposób potrafią z nami się komunikować i nawet...
I to wychodzi.
I to jakoś ma, ma jakoś to sens i nie jest jakieś na siłę.
I pi- chyba pierwszy raz właściwie się tak zdarzyło, że te obie jednostki przyprowadziły swoich aktualnych kolegów, jakby to powiedziała Edyta Górniak.
Kolegów. <laughs> Tak.
No tak sobie siedzieliśmy, no i gadaliśmy, no słuchajcie.
I było całkiem przyjemnie.
Trochę po hiszpańsku nawet. I mogliśmy im na przykład e, przedstawić, wiecie, tym zagranicznym mężczyznom takie tradycje, bym powiedział, no nasze, więc właściwie trochę polskie.
Czyli rzeżucha na przykład.
O właśnie! Mieliśmy rzeżuchę.
Mieliśmy rzeżuchę.
Jeszcze inna znajoma nam przygotowała, my jesteśmy oczywiście dwie lewe ręce do wszystkiego, więc w życiu. Ja rzeżuchę to robiłem, jak byłem w podstawówce.
Ja tak samo. I byłem uczulony na nią.
A teraz jadłeś?
Tak.
No i co?
I nic mi nie było.
Mieliśmy rzeżuchę i ją też zabraliśmy na plażę. Nie była za bardzo zadowolona, no bo jakby nie pomyśleliśmy o tym, że, że potrzebuje wody i te słońce, no nieważne.
<laughs> Że potrzebuję wody. Ale przeżyła.
Ale zjedliśmy, tylko jedliśmy.
Tak.
Jedliśmy rzeżuchę, był jajowar, oni to wszystko poznali, zaakceptowali. Było miło, kulturalnie, towarzystwo na poziomie dojrzałe, bym powiedział.
Oczywiście, że tak.
No choć był skandal.
Był skandal.
Był skandal i...
No był, no musisz powiedzieć, no.
Był skandal i tak to też trochę dookoła tych tradycji naszych, no i dookoła tych naszych znajomych. No ja muszę po prostu zostawić ten ślad na wieczność podczas tego podcastu, żeby móc się wyżalić, no bo wiecie, ja rozumiem, ja znam twórczość tej Hany Montany i wiem, że nobody's perfect, ale uważam jednak, że są pewne świętości, których przekraczać się nie powinno, szczególnie w tak ważny dzień.
Tak.
I wyobraźcie sobie, że jeżeli ja, moja osoba, umawia się z kimś na to, że ja dostarczę na ten ważny dzień majonez azjatycki. Ja nie wiem do końca, jaki konkretnie majonez pochodzenia, ale to jest majonez z dzieckiem. Eee, wie, kiedyś testowaliśmy jakieś chipsy z dzieckiem chyba.
<laughs>
I to, więc zakładam, że to jest z tej samej firmy, a kiedyś w ogóle my poznaliśmy ten majonez z dzieckiem, bo ktoś nam kiedyś przysłał jakąś paczkę z Azji.
Tak, tak, tak. Tak, już nie pamiętam z jakiego kraju, ale...
Tak, jakaś obserwatorka chyba.
Mhm.
Więc my odkryliśmy ten świat tego majonezu i nam on bardzo posmakował. Ale no jest też taki majonez z Polski, który, ja nie wiem, może nie, nie rozmawiajmy, bo tutaj będzie zaraz, wiesz, no połowa nas bojkotuje, jak powiemy nazwę.
Że co? Oj tam.
Tak, nie boisz się?
Nie boję się.
Wow, ale jesteś odważna. No i po prostu ja powiedziałem, że ja zagwarantuję ten majonez azjatycki, a e, ta osoba zagwarantuje ten majonez polski i nie było go. Nie było go.
No nie było go. A jest nawet polski sklep w Barcelonie i ta, ten znajomy poszedł do tego sklepu. Oczywiście na ostatnią chwilę.
Tak i właśnie ja, to jest dla mnie największy problem, wiecie, bo y, jeżeli tydzień wcześniej ustalasz takie <laughs> ważne rzeczy, To nie zostawia się na ostatnią chwilę i nie idzie się szukać majonezu w sobotę, tuż przed niedzielą, tylko jakby, nie wiem, robi się to wcześniej, na przykład używa się też internetu. To jest ważna sprawa.
To jest ważna sprawa.
To jest ważna sprawa. A po prostu
Też tożsamość narodowa.
tutaj trochę bym powiedział, no takie lekceważenie wyszło, no.
Lekceważenie Polski.
Eee, więc no było się niestety bez majonezu.
Tamtego, bo był ten e, azjatycki z dzieckiem.
No tak, no, tak.
I mówimy z dzieckiem, bo, to, bo tam jest na okładce dziecko na etykiecie, żeby była jasność.
Ale przeżyliśmy. I to jest najważniejsze.
Kolejny rok już, Halina.
Kolejny rok, Danusia, i po prostu idziemy przed siebie, nie poddajemy się, idziemy ten po prostu pod wiatr.
Po, z tym piaskiem.
Z tym piaskiem. Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.
Buziaki, pa!
Do usłyszenia za tydzień.